Drodzy rodzice, uczniowie i nauczyciele szkół podstawowych, pragniemy przybliżyć Wam szkołę popularnie zwaną NAFTA. Zespół Szkół im. Stanisława Staszica w Pile to szkoła z 58-letnimi tradycjami, która już od wielu lat cieszy się niezwykłą renomą wśród młodzieży, głównie ze względu na przyjazny klimat i wysoki poziom nauczania. Obecnie kształcimy w klasach liceum ogólnokształcącego, starając się zapewnić uczniom rzetelne przygotowanie do matury i podjęcia studiów wyższych. W naszej szkole uczy się młodzież z Pilskiego, jak również i sąsiednich powiatów. Sprzyja temu bardzo dobre usytuowanie szkoły w centrum miasta, niedaleko przystanków komunikacji miejskiej i międzymiastowej. Przy szkole znajduje się także internat ze stołówką, z której mogą korzystać wszyscy uczniowie. Wychowankowie internatu mają zapewnioną nie tylko opiekę, pomoc w nauce, ale również szereg dodatkowych, ciekawych zajęć pozalekcyjnych. Lekcje w szkole odbywają się w godzinach od 8 do 15:10. Nafta znana jest szczególnie ze swojej przyjaznej atmosfery. Tworzą ją nie tylko wspaniali uczniowie, ale przede wszystkim nauczyciele, wykwalifikowani egzaminatorzy Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej, życzliwi i pomocni. Ich zaangażowanie przekłada się na poziom nauczania. To właśnie dzięki ambitnej, innowacyjnej kadrze pedagogicznej możemy pochwalić się wysoką zdawalnością egzaminów maturalnych od 96 do aż 99%, jak również bardzo dobrymi wynikami. Dlatego też co roku cieszymy się z kolejnych finalistów i laureatów ogólnopolskich konkursów i olimpiad przedmiotowych. Chętnie odwiedzają nas także absolwenci, którzy miło wspominają czasy szkolne, na przykład Ola.
Dzięki oddanym nauczycielom i przyjaznej atmosferze w mojej szkole, czyli Nafcie, udało mi się zdać maturę, tak jak chciałam, dostać się na wymarzone studia, ukończyć te studia i aktualnie pracuję jako logopeda w szpitalu i pomagam osobom, które nie mówią lub które mówią niewyraźnie. I wiem, że gdybym miała jeszcze raz wybrać szkołę, to wybrałabym właśnie Naftę.
W naszej szkole możecie rozwijać się nie tylko intelektualnie, ale również sportowo. Posiadamy bardzo dobre zaplecze w postaci m.in. pełnowymiarowej hali sportowej z dostępem do stadionu, sali gimnastycznej czy tartanowego boiska do gier zespołowych. Przez wiele lat wygrywaliśmy współzawodnictwo sportowe w ramach Powiatowej Olimpiady Dzieci i Młodzieży. Zapewniliśmy edukację wielu sportowcom, również medalistom Mistrzostw Polski oraz Europy. Z kolei miłośników literatury w szczególności zapraszamy do biblioteki szkolnej, która posiada bogaty księgozbiór, w tym także audiobooki. Poprzez terminal udostępnia ona zbiory cyfrowej wypożyczalni publikacji naukowych Akademika oraz realizuje ogólnopolskie projekty edukacyjne i multimedialne.
Teraz zapraszamy na prezentację naszej oferty edukacyjnej. Wybierając klasę, zwróć uwagę na przedmioty rozszerzone i uzupełniające. Zastanów się, które z nich lubisz i które są Twoją mocną stroną. Przemyśl również, co będziesz chciała lub będziesz chciał studiować i co konkretnie robić w przyszłości. Jeżeli masz ścisły umysł, na pewno dobrze poczujesz się w klasach matematycznych. Przygotowują one do studiów na wszelkich kierunkach technicznych, na Politechnice i innych inżynieryjnych, uniwersytetach czy uczelniach ekonomicznych. Najwięksi pasjonaci wygrywają także wielokrotnie konkursy matematyczne. W klasie pierwszej AG w zakresie rozszerzonym będziesz uczyła się lub uczył się matematyki i geografii oraz English Plus. Uczniowie popularnego MatGeo uczestniczą w różnorodnych warsztatach terenowych i wycieczkach dydaktycznych, m.in. w Wielkopolskim Parku Narodowym, rezerwacie Kuźnik, w Dolinie rzeki Piławy i Różycy. Są także szkoleni przez pracowników naukowych Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu czy Stacji Meteorologicznej oraz uczą się podstaw przedsiębiorczości na zajęciach w Pilskim Invest Parku, gdzie kilkukrotnie wygrywali Pilską Akademię Umiejętności. Absolwenci tej klasy zazwyczaj podejmują studia na kierunkach takich jak geografia, geodezja, gospodarka przestrzenna, ekonomia, logistyka czy administracja. W klasie pierwszej AH w zakresie rozszerzonym będziesz uczyła się bądź uczył się matematyki, chemii oraz English Plus. Na zajęciach z chemii będziesz miała przyjemność nie tylko liczyć zadania, ale wykonywać doświadczenia laboratoryjne, które dają przedsmak pracy w różnorodnych branżach związanych z chemią czy matematyką. Ci, którzy ukończyli edukację na tym profilu, zazwyczaj wybierali studia takie jak biotechnologia, bioinżynieria, farmacja czy chemia. W klasie pierwszej B w zakresie rozszerzonym będziesz uczył się bądź uczyła się matematyki i fizyki, a także algorytmiki programowania oraz English Plus. Poznasz różne narzędzia informatyczne, a także nabędziesz umiejętności programowania przydatnej na każdej uczelni technicznej. Uczennice i uczniowie popularnego Matfizu chętnie uczestniczą również w warsztatach, wykładach i ćwiczeniach z fizyki organizowanych przez wyższe uczelnie w kraju, w tym Państwową Uczelnię Stanisława Staszica czy Uniwersytet Adama Mickiewicza w Pile. Po ukończeniu liceum gros z nich decyduje się na studiowanie administracji, ekonomii, informatyki, fizyki, astronomii czy energetyki. Posłuchajcie sami absolwenta klasy matematyczno-fizycznej.
Hej, nazywam się Jakub Nurski i jestem absolwentem profilu Matfiz Inf w Pilskiej Nafcie. Po ukończeniu szkoły zdobyłem tytuł inżyniera informatyki oraz magistra specjalizacji systemy rozproszone na Politechnice Poznańskiej.
Na drugim roku studiów dołączyłem do startupu o nazwie Easy Solar, zajmującego się tworzeniem oprogramowania dla rynku fotowoltaiki. Obecnie jestem głównym programistą w tej spółce, dostarczającej software wspierający zieloną energię na całym świecie. W międzyczasie wziąłem udział w wakacyjnym stażu na Uniwersytecie w Edynburgu, gdzie pomagałem naukowcom korzystającym z jednego ze 100 najpotężniejszych superkomputerów na świecie. Dodatkowo przez półtora roku pracowałem w duńskim oddziale Microsoftu. Myślę, że z pełną szczerością mogę polecić naukę w pilskiej nafcie. Dzięki.
Jeżeli zaś interesuje Ciebie świat przyrody, wybierz jedną z trzech klas przyrodniczych. Oferujemy aż dwie klasy biologiczno-chemiczne, pierwszą E oraz pierwszą F. Tam, w zakresie rozszerzonym, będziesz uczyła się bądź uczył się biologii, chemii oraz English Plus. Ćwiczenia i zajęcia laboratoryjne odbywają się nie tylko w szkole, ale również w Toruńskim Centrum Chemii w Małej Skali, Uniwersytecie Przyrodniczym, Ogrodzie Botanicznym, Palmiarni, Akwarium Gdyńskim czy Collegium Medicum w Bydgoszczy. Absolwenci tych klas studiują kierunki medyczne i przyrodnicze, m.in. medycynę, stomatologię, farmację, weterynarię, rehabilitację, fizjoterapię czy dietetykę.
Hejka, mam na imię Oliwia. Obecnie jestem studentką trzeciego roku kierunku lekarsko-dentystycznego na Gdańskim Uniwersytecie Medycznym. Do nafty uczęszczałam do klasy F o profilu biochemicznym. Z czym mi się kojarzy moje liceum? No przede wszystkim z lekcjami chemii i biologii, których miałam najwięcej, ale były też one dla mnie najciekawsze, ponieważ nie były to takie suche wykłady, tylko dawały możliwość sprawdzenia samego siebie oraz zweryfikowania wiedzy teoretycznej w praktyce. Na przykład na chemii wykonywaliśmy wiele eksperymentów, co przydało mi się już na pierwszym roku studiów. Jeśli chodzi o nauczycieli, to wspominam ich bardzo mile, jako życzliwych i pomocnych ludzi, którym zawsze mogłam zadać pytanie i porozmawiać nie tylko o szkole, ale też o życiu.
Z kolei przyrodników o uzdolnieniach językowych zapraszamy do klasy pierwszej D, w której oprócz biologii rozszerzony jest także język polski oraz język angielski. Tak zwane biopole podejmują najczęściej studia z zakresu psychologii, pedagogiki czy seksuologii. Od wielu lat popularnością w regionie cieszą się klasy humanistyczno-medialne. Rozszerzono tam język polski i historię, wprowadzono edukację medialną, artystyczną oraz English Plus. Uczniowie tej klasy wielokrotnie reprezentowali powiat w Sejmie Dzieci i Młodzieży, uczestniczyli w debatach oksfordzkich, a także współtworzyli projekt Niebanalni Medialni, który znajdziesz na Facebooku. Uczniowie popularnego Humana w praktyce poznają kulisy pracy dziennikarskiej, Współpracują z Wydziałem Nauk Politycznych i Dziennikarskich w Poznaniu na Uniwersytecie Adama Mickiewicza, a także z telewizją Asta, Teleskopem czy ogólnopolskim projektem Forum Dialogu. Mają możliwość tworzyć autorskie programy telewizyjne, uczestniczyć w warsztatach operatorsko-montażowych, brać udział w ogólnopolskich i międzynarodowych festiwalach filmowych. Z powodzeniem uczestniczą w licznych ogólnopolskich projektach medialnych. Niektórzy z nich zdobyli indeksy na studia dziennikarskie podczas ogólnopolskiej olimpiady medialnej. Od kilku lat uczniowie tej klasy realizują także projekt Face to Face with the World, który angażuje naszych uczniów w pomoc na rzecz dzieci z państw afrykańskich. Face to Face to również ciekawa wymiana doświadczeń językowych i kulturowych prowadzona online. Klasy medialne to również szansa dla artystów, którzy rozwijają swoje talenty na zajęciach artystycznych. Chętni mają możliwość przygotować się do matury z wiedzy o sztuce oraz do olimpiady artystycznej. Absolwenci klasy humanistyczno-medialnej studiują prawo, dziennikarstwo, filologię polską, filologię obce, historię, socjologię, pedagogikę czy kierunki artystyczne. Języki obce w naszej szkole prowadzone są w grupach, urozmaicone konkursami, warsztatami, cyklicznymi wyjazdami, np. na spektakle anglojęzyczne. Chętni biorą udział w szkolnych przedstawieniach pod tytułem Angielski na scenie, czy też w warsztatach z języka angielskiego prowadzonych w miejscowościach górskich w ramach projektu Euroweek. Uczniowie mają możliwość rozwoju poprzez przygotowanie i udział w ogólnopolskich konkursach i olimpiadach językowych. Co więcej, NAFTA od dekady jest organizatorem powiatowego konkursu języka angielskiego. Na zakończenie pożegnamy Was zdjęciami z projektu Erasmus+. Dla wielu naszych uczniów to niepowtarzalne doświadczenia, możliwość rozwijania umiejętności lingwistycznych, okazja do poznania nowych ludzi oraz kultur obcych krajów. Najpierw my, jako gospodarze, potem zaś nasi goście we Włoszech oraz Rumunii.
Dzień dobry, nazywam się Marek Wasilewski i jestem dyrektorem Zespołu Szkół im. Stanisława Staszica w Pile. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie.